Yes, you'll be queen for a night.
Ważny dzień dla Twoich bliskich, ale przez ból wszystko wypada Ci z rąk? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, Twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Galbani, marka numer 1 we Włoszech.
Każdego roku nadajemy naszej doskonałej czekoladzie Lindt wyjątkowy kształt. A kiedy zadzwoni dzwoneczek, wydarzyć się może coś naprawdę szczególnego.
Babcia!
Wielkanoc razem ze Złotym Zajączkiem od Lindt.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
Jestem naprawdę piękna. Tak powinno być zawsze, ale czasami pojawiają się chmury. Tu coś swędzi, tu coś wypływa, a czasem coś piecze. Infekcja intymna to żaden wstyd. Nie bójmy się o tym mówić. To temat, który dotyczy co czwartej z nas. Poznaj historię innych dziewczyn i przekonaj się, że infekcje intymne są do ogarnięcia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do 24 godzin. Allegra to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Moje włosy i ja żyjemy pełnią życia.
Nowy Gliss Full Hair Wonder. Kofeina pobudza czynniki wzrostu włosów. Dla większej objętości w zaledwie 6 tygodni i 100% mocniejszych włosów. Nowy Schwarzkopf Gliss Full Hair Wonder. For every you.
Odkryj moc świeżości marki Silan, która zapewnia świeżość 24 godziny przez 7 dni. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Ciesz się czystą eksplozją świeżości. Silan. Zapach, który pokochasz.
Kinder Niespodzianka. Lubię, kiedy są happy.
Zbiera nawet mikrokurz. Pierścień świeci czysto już. Kup odkurzacz Unlimited objęty promocją. Zostaw opinię i zyskaj nawet 300 zł zwrotu na konto.
Kolejne zaparcie? Zaparz Ksennę. Ksenna to lek z maksymalną dawką. Wystarczy jedna saszetka, by uwalniać się od zaparcia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Migrena. Często spada jak grom z jasnego nieba. Taki ból wymaga specjalistycznego leku. Dlatego powstał Nomigren. To lek zawierający tryptan. Wystarczy tylko jedna tabletka Nomigren, aby zwalczać ostry napad migreny. Znika nie tylko ból, ale również nudności i nadwrażliwość na światło i dźwięk. Nomigren. Powiedz nie migrenie. Teraz w większym opakowaniu 6 tabletek. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Z sosem pieczeniowym Winiary każdy obiad nabiera smaku. Mięso soczystości, a ty nabierasz apetytu. Raz ciemny, raz jasny. Sos pieczeniowy Winiary. Nabieraj ze smakiem.
Turek camembert, kremowy ma smak, Turek camembert. Lubię go tak, Turek camembert. Na kanapce lubię go.
Weź udział w urodzinowej loterii. Kup dowolny Turek Camembert i wygraj 150 tysięcy na twoją nową kuchnię. Turek. Wszystkiego najlepszego na kanapkę.
Nie opuszczam domu. Gdybym to zrobiła, umarłabym. Czy jest pani córka? Nie ma jej. Nie umiesz się maskować. Wciąż sprawdzasz mail i wypatrujesz go przez okno. Mógłby mnie odwiedzić? Twoja mama nigdy na to nie pozwoli. Nie musimy jej mówić. Zawsze tak jest? Nigdy. Jedziesz ze mną? Dokąd? Na Hawaje.
Ponad wszystko. Dzisiaj o 20 w Polsat Cafe.
Artyści kabaretowi Olga Łasak i Robert Korulczyk o przyjaźni damsko-męskiej.
To nie jest jakiś swingers party.
O wzajemnym wsparciu.
Wydaje mi się w dzisiejszych czasach jakimś takim tabu, że korzystamy z terapeutów. Wydaje mi się, że też te nasze rozmowy, znamy swoje tajemnice.
A jacy są prywatnie?
Smutasy.
To trochę tak.
Ale cała energia idzie na scenę.
Demakijaż. Nowe odcinki.
Zamieszkajcie, chłopaki, ze sobą.
No, ale nie.
Jutro o 15 w Polsat Cafe.
Dzieciaki, które dosłownie pławią się w luksusach.
Kocham wszystko, co świecące. Miesięcznie potrafię wydać 30 tysięcy.
Wrzucamy ich na głęboką wodę.
To jest taki cel, z którym tam jadę. Nauczyć się właśnie oszczędzania i jakiegoś takiego większego respektu.
Jak poradzą sobie bez pieniędzy i luksusów?
Nie mam kontaktu z biednymi ludźmi, nie wiem, jak to jest.
Ja mam to posprzątać?
Bogate dzieciaki bez kasy. Dwa odcinki. Jutro o 20 w Polsat Cafe.
Sponsorem programu jest promotor leku Ketonal Active.
Sponsorem programu jest Continental, producent opon letnich i całorocznych.
APAP. Lek na ból.
Yes, you'll be queen for a night.